Witam was gorąco, tym razem z Limbo. Ja wam, jak, jak pamiętacie, ostatni raz pożegnaliśmy się właśnie przy tej wodzie, gdzie była taka skrzyneczka, nie wiedziałem, jak to przejść. Biegałem jak głupi, skakałem tą skrzyneczkę, a co się okazało, niestety musiałem zasięgnąć poradnika na internecie, zobaczyć jakiegoś gameplaya, filmika, let's playa, żeby zobaczyć, jak to przejść, i okazało się, że tą skrzyneczkę muszę pociągnąć, wspiąć się do góry, wskoczyć na drewienko i na górze był taki korzeń, który właśnie go muszę, którego musiałem go obalić, zrzucić na ziemię i popchać go. Także zróbmy to teraz. Dalej nie przechodziłem. Właśnie. O, jesteśmy. Także idziemy, idziemy dalej. Nie wiem, co mnie czeka, bo jeszcze niestety i, i nie, nie, nie grałem dalej. Rozstaliśmy się w ostatnim odcinku, w tym samym momencie jesteśmy i co tutaj jest? Coś tu musimy zrobić, pewnie coś przynieść, żeby to spadło. O! Co to za potworek? O kurde. Ała! Uderzył mnie. Ło! Drastyczne sceny. Aż mnie serce zabolało, jak to zobaczyłem. Ło! Znowu nie udało się. Powiem wam, że naprawdę ta gra ma coś w sobie. Jest dość ciekawa, interesująca. Trzeba pomyśleć, wykazać się logicznym sprytem, a zarazem lekko ło, brutalna. I checkpointy, przede wszystkim checkpointy mi się podają w tej gierce. Jest naprawdę, są naprawdę super rozłożone. Idzie tu spokojnie, bez problemu. Jak wiecie, bez problemu to jeżeli się skujemy, oczywiście, bo straciłem wątek, jeżeli się skujemy, checkpoint jest w takim miejscu, że nie, nie trzeba daleko, daleko chodzić, przechodzić różnych plansz, zawsze przed jakimś, jakąś przeszkodą jest ładnie ułożony. Tylko jak to teraz przejść, nie? On tu patrzy na mnie, to jest jakiś pajączek, drzewo. Tam są jakieś łapki. O, znowu tutaj to jest tam. Chyba nie zdążę uciec. Ło, udało mi się. Jesus Christ, to jest straszne. O, uderzył. Aha, już wiem, co muszę zrobić. Aha, nie wiem, jak on, jak on to zrobił, coś, coś, coś się stało, że to tak spadło. Pewnie w ziemię uderzył. Aha, coś takiego. Uuu.
<laughs> Ło. Ło, aż się zlękłem. Jesus Christ. Powiem wam, aż drgnąłem. Skoczyłem na krzesełku. I złamię ci tą, o. A to był pająk. My goodness. Uff, to już kolejny krok za nami. Naprawdę ta gra nie jest dla ludzi ze słabymi nerwami. W moim wypadku ja mam lekko, lekko słabe nerwy, szybko się denerwuję i łatwo mi przestraszyć, ale co by było, jakbym grał w nocy, teraz jest dzień, czternasta godzina, słoneczko świeci, pogoda ładna, a co by było, jakbym to, w to grał o drugiej w nocy i ta, takie akcje by były. Idziemy powolutku. O kurde, chyba w pajączynę weszłem. Już wiem, o co chodzi. Jezu, nie patrzę na to. Jesus Christ! Run, Misiek, run! No way! Dobra, ja na to nie patrzę. What the fucking hell is this? Uciekaj. Jesus Christ, co to jest? Ja cię pitole. Oh my goodness. Ło, spadłem. Dobra, okej. A mogłem tak bliziutko być. No nie mów, że będę musiał... O, no. I widzicie, o tych checkpointach mówię, nie trzeba przechodzić, nie trzeba, <laughs> że tak powiem, mieć co minutę podczas tego, jak się, nie wiem, skujemy, czy nie przejdziemy planszy, czy wpadniemy w dziurę zawału serca. Delikatnie. O, za blisko.
Ach, skoczył. Dawaj, misiek, dawaj, misiek. Co on nam zrobił? Oho, okej, dobra, już wiem. Oj! Znowu, nie wiem, nie idzie, nie idzie właściwie e, się ruszyć. Jak się ześlizguje. O, coś takiego. To musimy popchać chyba. Uciekamy. Ło! Jesus Christ. Było blisko. Ło! To się, <laughs> to się turla. A nie chcę zeskakiwać, bo mnie to zgniecie, bo nie muszę dojść do jakiegoś punktu. Pająk. Oh my goodness. On za mną idzie cały czas. Szybko, szybciej! On już jest bliziutko. Szybko, szybko. Ło, spadłem, udało się. O, wake up, wake up, misiek. Obudź się, wstawaj. Coś masz na włosach. Udało się, uciekamy. Kto to jest? Ło! My goodness. Się boję, że to spadnie na mnie. A! Wiedziałem! O, dobra, jeszcze raz. Ło! Udało się. Przeskoczyłem przez to. Się rozhuśtamy. I... Dawaj, misiek. Uciekamy przed tym pająkiem. Dobra, co teraz? Ale przyjrzyjmy się, y, jeden plus tej gry, jaka mi się tutaj podoba. To nie jest jedyny plus, ale te ruchy takie realistyczne, nie ma nic takiego... O! Dawaj. Sztucznego. Widać, że te ruchy, te e, różnego rodzaju e, zeskoki, podskoki, jak biegnę i... A, dawaj, łapie się. Naprawdę to wygląda realistycznie. Ła! Boże, co ja mam tu, jak to skoczę, to mi to na mnie spadnie.
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. To jeszcze nie było takie... Gdzie idziesz? O, o. Dało się. Skacz. O! Nie. Umarłeś. Dobra, to jeszcze nie, nie, nie podnosi takie ciśnienie jak ten pająk. Oj, jej, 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 no kurde, aż mu się oczka zamknęły. <laughs> Oj, ja! Jesus Christ! What the hell? What the fucking hell is this? Ja cię... Ja cię doję. Skoczyć muszę do góry chyba. Ła. No nie no, skoczyłem! Dobra, sorry. Sorry, misiek. Nie chciałem. Łap! Łap się! No nie, no ja nie mogę, mnie już zaczyna to drażnić. Czemu ta gra jest taka brutalna? Powiem wam, że dawno nie grałem w gierkę tak brutalną, która tak podnosi ciśnienie, a jest, no po prostu, mówiąc prostym językiem, kurde czarno-biała. I w dwa D. Ja muszę zeskoczyć. Dobra, cicho, cicho. O, jestem. Udało się, cicho. Idziemy, idziemy. Ja się aż boję, co czeka mnie do... za chwilę. Ten pająk. Co to... Ło! Ło, spier... Ło! Co ty robisz? Kto to był? A to on to dźwigał. Ja myślę, co to jest. O, zobaczcie.
Mamy tu nawet osoby trzecie, które... Oj. Słyszeliście to? Oooo! Kurde. To był ten. O, Jesus Christ. Oni tam są. Są jakieś kurde dzikusy. Wchodź do góry, wchodź lim. Dawaj, misiek. Dopadniemy ich. Żeby mi coś na głowę nie spadło zaraz. Już mi się to nie podoba. Ojaj. Ojacie. Ojacie. Kto to, co on kiedyś robi? Się wspina do... Ło! Jesus Christ! Oh, god damn it. You bastard! Ło! Ło! Kurde mole. Dobra. Trochę wyrafinowania i spokoju się przyda. Puść jeden. I drugi. A! Kurde, tylko jak to teraz przejść, jak on tam postawił to? O! Dobra, ała, bolało. Ja tu nie miałem iść. To był zły pomysł. Ja wiem co. O! O! Dobra, nie jest to takie straszne, jak to malują. Tym razem nam wyjdzie. On biegnie. Dobra, podłożył jeden. You bastard. Okej. Ja ci pokażę, jak go dogonię za chwilę. Oddaj! Oddaj linę, złodzieju. Okej. Powolutku. Jestem taki czarny, że się w, w tych ciemnych kolorach mogę schować. O ja, ja, ja cię, ja cię, ja cię, szybko! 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 On nas goni, on nas goni! O! Ja! Fucking hell! Szybko, szybko. Skacz. Szybko. Szybko. Biegnij.
A what the fucking hell is this? On chyba musi... Tak, wiedziałem. No nie, no kurde mole. To jest nie fair, to jest nie fair. O! Kurde. Uuu, Jesus Christ. Uff. Busted. Dobra, może, może kończymy na dzisiaj te e, atrakcje. Bo wygląda to nawet... Ojo! O! Kurde! Ja za każdym razem krzyczę. Leć, leć. Tak musimy na niego poczekać. Chodź tu, Mendo. Dobra, mam go, mam. On też musi stanąć na to chyba. Ło! Nie, ja myślałem, że on na to musi stanąć, a on to rozwalił. Normalnie, legalnie, to normalnie roztupcył. Mendas. No nie, znowu muszę... No tutaj przynajmniej ten checkpoint mi się nie podoba. Trudne to jest. Ło, ło, lecimy. Nie podoba mi się on. Chodź tu, chodź tutaj, chodź tutaj. Ty mendo. Udało się. Już myślałem, że nie, nie dam rady. Dobra. I co teraz zrobić? Ło, Jesus Christ! O, spadł. Dobra. Ja cię kręcę. To jest jak to zrobić, żeby to mnie nie przewaliło? Ja wiem, co ja muszę zrobić. Się schować muszę na pewno. O ja! Ja! I... What the fucking hell is this? Co to teraz było? Nie wiedziałem, czy uciekać w jedną, czy w drugą. A naprawdę, ludzie, polecam tą gierkę, no. Świetna. Co ty robisz? O, dobra.
O! No. No mind. Ani tu, ani tam. Idź ty mendo. Złamię ci tą nogę. Teraz, tutaj, w pięciu miejscach. Ja mam, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Może tak. Ani go tak popchać nie idzie? Ja się wrócę, tam idę. O, o ja cię. Wyrwałem mu rękę. Ale to bardziej szłapkę, bardziej nie wiem, co to jest. Ja! O, ale gdy ta gra naprawdę jest brutalna. Wyrwałem mu mackę, rękę, łapę i kurde. Le. I przynajmniej go wykończyłem. No. Każde wyzwanie ma swój... Cicho. Misiek! Ska nie skacz, do góry.
Ło! Ała, spadłem. Nie, no, nie, no to, to się w głowie nie mieści. Nie, czekaj. Ja muszę chyba... Tak, ja wiem, co ja muszę zrobić. Ja muszę zeskoczyć. Misiek musi zeskoczyć. Nie, zeskoczyć nie może. Musi... Musi skoczyć po prostu, żeby to zerwał i skoczyć na drugie i zerwać drugie, chyba mi się wydaje. O, tak. O, coś takiego. O. To samo się sfrunęło na dół. Nawet nie wiem, tylko... A, tak, myślałem. Szkoda, że tego chłopka nie mogą ratować. Ale to nie był chyba mój kolega. Trudno, każdy się martwi o siebie. Idę pod ziemię. Oj, ja cię. What the hell is this? Nie udało się. Utopiłem się. Dobra, panowie i panie. Dziękuję za uwagę. Koniec tego dreszczyka emocji na dzisiaj. Wrócimy do tej gry może później, bo troszeczkę mi się ciśnienie podniosło. Nie muszę pić kawy, a będę miał sto osiemdziesiąt y, albo i dwieście na sto dwadzieścia y, i puls ze sto trzydzieści na pewno. Także to tyle w tym odcinku Limbo. Y, Przygody w ciemnym lesie, nie wiem. <laughs> No, to tyle. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za oglądanie tego filmiku. Zapraszam do subskrybowania, jeżeli podobał się filmik, podoba się kanalik, podobają się serie, które wam prowadzę. Jeżeli macie jakieś pomysły, oczywiście również zapraszam, zapraszam właśnie do komentowania i proponowania innych gier, które byście chcieli zobaczyć w wykonaniu Martiny. Dobra, to tyle z mojej strony. Pozdrawiam gorąco, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!